Witam Państwa, nazywam się Rafał Dec. W firmie SaMASZ pracuję na stanowisku inżyniera serwisu. W tym materiale zajmiemy się omówieniem kosiarki bijakowej tylno-bocznej KANGU. Na początku omówię podłączenie. Dalej przejdę do omówienia aspektów technicznych i wyposażenia. Zabieramy się do agregacji. Zaczynamy od zaczepienia KANGU z ciągnikiem. Podłączamy dolne cięgna, górny łącznik i przewody hydrauliczne. Kosiarka potrzebuje dwóch sekcji hydraulicznych dwustronnego działania, z czego pierwsza sekcja odpowiada za siłownik wysuwu pantografu, a druga za siłownik podnoszenia zespołu roboczego do pozycji transportu. Mulczer pracuje na prędkości obrotowej pięćset czterdzieści obrotów na minutę wałową ciągnika. Istotną czynnością, a może najważniejszą, którą musimy wykonać przy agregacji, jest sprawdzenie i dopasowanie długości wału przegubowo-teleskopowego. Przy uruchomieniu kosiarki nie możemy dopuścić do sytuacji, w której rzeczywista długość wału nie zostanie skontrolowana. Źle dobrana długość wału będzie bezpośrednim czynnikiem, który spowoduje uszkodzenie maszyny i ciągnika. Tak więc pamiętajmy o ewentualnym skróceniu wału, gdy on jest za długi. Żeby dokonać poprawnego pomiaru i skrócenia, zapoznajcie się z instrukcją obsługi, którą otrzymacie wraz z maszyną. Po podpięciu kosiarki do ciągnika musimy wyregulować jej położenie, by wał napędowy nie kolidował z zaczepem kosiarki. W tym celu regulujemy wychylenie cięgien podnośnika oraz, jeżeli istnieje taka konieczność, przesuwamy ucho siłownika przesuwu, odkręcając śruby i mocując je w odpowiednim położeniu. Układ napędowy w przypadku tej maszyny tworzą obustronnie szerokokątny wał odbioru mocy, przekładnia kątowa z wbudowanym sprzęgłem kierunkowym oraz przekładnia pasowa. Podczas ingerencji w przekładnię pasową, a następnie przy ponownym montażu należy pamiętać, aby odpowiednio ustawić względem siebie koła pasowe. Mówiąc odpowiednio, mam na myśli, że koła muszą być ustawione równolegle. Pomiaru równoległości dokonujemy za pomocą liniału. Przekładnia kątowa pracuje w kąpieli olejowej, a stosowany w niej olej klasy osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt po raz pierwszy należy wymienić po pięćdziesięciu godzinach pracy. Późniejsze wymiany oleju robimy co pięćset godzin bądź raz w roku, w zależności od tego, co nastąpi szybciej. Konstrukcja KANGU zawiera elementy wymagające okresowego smarowania. Punkty smarne odnajdziemy na maszynie, wyszukując nalepki ze smarownicą.
Równocześnie należy sprawdzać stan napięcia pasów klinowych przekładni pasowej. Prawidłowość napięcia pasków można stwierdzić, naciskając paski z siłą około dziesięciu kilogramów i uzyskaniu ogięcia około jednego centymetra. Po zakończeniu sezonu warto poluzować pasy, co na pewno pozytywnie wpłynie na ich żywotność. Napięcie regulujemy śrubą napinacza. Dobra praktyka podpowiada, że powyższe czynności warto wykonać przed rozpoczęciem sezonu. KANGU w standardzie posiada przesuw poprzeczny egzekwowany za pomocą siłownika. Maszyna ustawiona przez użytkownika zgodnie z naszymi zaleceniami musi poruszać się na rolce kopiującej, nigdy na płozach ślizgowych. Zależnie od indywidualnych potrzeb użytkownika dostępna jest regulacja wysokości koszenia. Ustawienie wysokości realizujemy poprzez zmianę położenia rolki kopiującej. Wykręcamy śruby mocujące, wybieramy pożądaną wysokość, a na koniec przykręcamy wykręcone wcześniej śruby na wybranej wysokości koszenia analogicznie po obu stronach wału kopiującego. Dzięki zastosowaniu pantografu i obrotnicy KANGU posiada szeroki zakres pracy w dwóch płaszczyznach, dzięki czemu nadaje się idealnie do koszenia przydrożnych poboczy, skarp i pasów zieleni. Mulczer posiada zabezpieczenie mechaniczne, które odchyla zespół tnący do tyłu przy najechaniu na przeszkodę. Podczas złożenia kosiarki do pozycji transportowej musimy pamiętać, aby zabezpieczyć zespół roboczy przed niekontrolowanym opadnięciem sworzniem blokującym dźwignię. KANGU w standardowej konfiguracji jest wyposażona w bijaki młotkowe. Przy konfigurowaniu swojej maszyny zapoznajcie się z tabelą opcjonalnych noży i wałów w zależności do przeznaczenia, aby wybrać te, które w największym stopniu spełniają Wasze oczekiwania. KANGU możemy opcjonalnie wyposażyć również w łańcuchy ochronne i dodatkowy płaszcz wewnętrzny. Czuwajmy nad tym, aby dokonywać regularnych oględzin wału bijakowego celem wyłapania jakichkolwiek jego wibracji. Praca kosiarką z wibrującym wałem będzie prowadzić do uszkodzenia konstrukcji maszyny. A jakie są najczęstsze przyczyny powstawania wibracji? Zdecydowanie wymieniłbym tu dwa czynniki. Uszkodzenie noża lub jego brak. Jeśli dojdzie do którejkolwiek z obu wymienionych sytuacji, należy uzupełnić brakujące bądź uszkodzone bijaki, a w przypadku, gdy po uzupełnieniu noży wibracje nadal będą widoczne, pozostaje nam wyprostować i wyważyć na nowo wał. Możemy rozpocząć pracę. Ustawiamy zespół roboczy na przesuwie i uruchamiamy wał W O M. Zwiększamy obroty, aż otrzymamy pięćset czterdzieści obrotów na wale wychodzącym z ciągnika.
Dziękuję za poświęcony czas. Pamiętajcie, aby przed przystąpieniem do pracy zapoznać się z instrukcją obsługi. Do zobaczenia.